Dzień dobry, no ja chciałbym, żebyśmy wygrali ten mecz i udowodnili, że jesteśmy najlepsi w grupie. Niemniej zdaję sobie sprawę, że przeciwnik jest bardzo trudny i myślę, że nawet jest tutaj faworytem w tym meczu. Niemniej jednak no, liczę na to, że chłopcy dzisiaj będą mieli swój dzień i pokażą ten wilczy pazur tutaj na boisku.
No, mam nadzieję, że wygramy. Mecz będzie na pewno zacięty, no ale stawiam na naszą wygraną.
Wygrać to chcielibyśmy my, no po to tu przyszliśmy. Oczekiwania mamy takie, że dobra seria za nami i w lidze Master, i w meczach towarzyskich, także chcielibyśmy ją bardzo podtrzymać, ale jest jedna rzecz, na tym meczu jak gdyby sezon ani świat się nie kończy, więc spokojnie. Jak wyjdzie i będzie ok, to w porządku, jeżeli nie wyjdzie, nie daj Boże, no to za 2 tygodnie mamy kolejny mecz i wtedy będziemy walczyć w playoffach. Bez presji na chłopaków, to ma być dla nich zabawa i dobra niedziela.
Dzisiaj 82-66 dla nas. Luźne 17.